Moim i Państwa gościem jest Leszek Wójcik. Leszek jest przewodnikiem wycieczek krajowych i zagranicznych. Witam Cię, Leszku.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Jak długo jesteś przewodnikiem?
Oj, to już ćwierć wieku, więcej, więcej nawet. Bo zacząłem jeszcze oprowadzać wycieczki, pracując jako nauczyciel w szkole. A natomiast licencję pilota i przewodnika zrobiłem prawie pół wieku temu. Znaczy ćwierć wieku temu, przepraszam.
A czego uczyłeś w szkole, możesz powiedzieć?
Geografii. To bardzo ułatwia pracę. Zwłaszcza jak zdarza mi się tak być na wycieczce, kiedy jestem pierwszy raz w jakimś miejscu z grupą. Grupę muszę oprowadzać i mam im dać wrażenie, że ja to znam dobrze i nie jestem pierwszy raz. I udaje mi się. To, że jestem geografem, daje mi taką pewną przewagę. Jak mam plan miasta albo mapę terenu, to, to ja to widzę tak, jakbym tam był.
A jakich cech i umiejętności wymaga zawód przewodnika turystycznego?
No i to chyba nie tylko zawód przewodnika i pilota, nauczyciela również. Trzeba lubić ludzi. I trzeba być bardzo tolerancyjny wobec nich. Nieraz mi mówią, że a pan to ma anielski spokój. Inaczej się nie da. Ja nie mam wpływu na to, że ludzie są różni, ale zawsze można znaleźć wspólny język z każdym. Staram się być wobec ludzi otwarty i dzięki temu mam znajomych, przyjaciół za granicą. Bez względu na to, jaka narodowość, jaka religia. No, po tylu latach jeżdżenia po świecie, no po świecie to jest za dużo powiedziane, to jest głównie Europa, Europa Środkowa, Południowa. Zauważyłem, że bez względu na to, tak jak powiedziałem, w każdej grupie ludzi znajdą się i ludzie porządni, i z przeproszeniem świnie.
<laughs> No tak jak wszędzie.
Naj, najgorsze są stereotypy. Trzeba uwolnić się od tego. I, no i poza tym uśmiech. Jak się do kogoś podejdzie z uśmiechem, ja sam mam takie powiedzenie, które sprawdza się w życiu. Uśmiechnij się do świata, a świat uśmiechnie się do ciebie.
A jak wygląda dzień pracy przewodnika turystycznego?
Ja bardziej w tej chwili pracuję jako pilot wycieczek, chociaż mam licencję przewodnika miejskiego po Krakowie nadal aktualną, to coś mnie ciągnie po świecie, wolę jeździć. No i tutaj no dzień, dzień pracy to nie jest taki jak dzień turysty na wycieczce. Zaczyna się wcześniej, kończy się później. To ja jestem w pracy, a turyści mają wypocząć, mają skorzystać z tej wycieczki. Niekoniecznie dużo zobaczyć. Nie lubię przeładowanych programów turystycznych. To jest zmora niektórych ofert. Napakować ile się da, a potem niczego z tego się nie pamięta. Pamięta się tylko zmęczenie, że, to, że biegało się po jakichś miastach z wywieszonym językiem, wszystko się później myli, zaciera, zapomina. Lepiej do tego podchodzą. Kobiety wiedzą, że zapamiętuje się emocjami. Po paru latach z wycieczki nie pamięta się szczegółów, ale pamięta się atmosferę, że było fajnie. I zawsze mi na tym zależy. I cieszą mnie później takie opinie na, na koniec wycieczki, jak grupa mówi, że chętnie ze mną pojadą na jakąś kolejną wycieczkę. Nieważne dokąd, ważne, że ze mną. To cieszy.
A możesz, po, możesz powiedzieć, po jakich krajach oprowadzałeś wycieczki?
Najczęściej jeździłem do Włoch. To jest mój ulubiony kierunek. Włosi tak przechwalają się, że w ich kraju jest osiemdziesiąt procent wszystkich zabytków na świecie i chyba niewiele się mylą. Zawsze tam znajduję wiele cudownych miejsc, cudownych widoków i atmosferę, zwłaszcza na południu Włoch, ten brak pośpiechu, swobodne podejście do życia, to, że będzie dobrze. Optymizm.
A, a co we Włoszech najbardziej zachwyca zwiedzających?
Hmm, to jest trudne pytanie, bo każdy się na coś innego nastawia. Są ta, ludzie nastawieni na wypoczynek. Włochy mają do zaoferowania wiele różnych rodzajów wybrzeża, i wybrzeże piaszczyste, i skaliste. Każdy znajdzie, znajdzie coś dla siebie. Ciepła woda i prawie gwarantowana pogoda w sezonie letnim. Są miłośnicy zabytków. Jeździłem z grupami pasjonatów historii sztuki.
No i te zabytki z różnych wieków, gdzie zabyt-, z tego nadmiaru bogactwa zabytków, tam ze zdziwieniem można zauważyć, jak zaniedbane i niszczejące są zabytki, które u nas niejedne miasto, niejedno miasto by hołubiło jako coś wyjątkowego. Tam tego jest tak dużo, że nie da się zadbać o wszystko, a trudne warunki, no, trzęsienia ziemi, jakieś osuwiska, lawiny błotne, przede wszystkim brak funduszy, chociaż no, Włochy żyją z turystyki.
A co najczęściej polscy turyści jedzą we Włoszech?
Często mnie zadziwiają polscy turyści, spodziewając się tego, że we Włoszech spotkają jedzenie zbliżone do polskich gustów. Narzekają na przykład na makaron, który jest ich zdaniem zbyt surowy, twardy. Muszę im tłumaczyć, że Włosi jedzą właśnie makaron al dente. Brakuje im ziemniaków, <laughs> które Włosi traktują raczej jako warzywo, jako taki rzadki dodatek do, do posiłków. Inaczej przyrządzane niektóre potrawy, nawet te same. A poza tym to, do czego ich zachęcam, żeby w każdym miejscu, gdzie są, spróbować specjalności lokalnej kuchni i nie ma czegoś takiego jak kuchnia włoska. Każdy region we Włoszech ma swoją specyficzną kuchnię. Może się to komuś nie spodobać, ale spróbować za-, zawsze warto, a nie nastawiać się, zjeżdżać się na wstępie, nie, ja tego nie będę jadł. Dopóki się nie spróbuje, trudno oceniać.
A czy Włosi są otwarci na turystykę?
Tak, no z tego żyją. Poza tym to też może, mogą potwierdzić ci, którzy często jeżdżą do tego kraju, że im dalej na południe, tym ta otwartość jest większa, chociaż na początku jest pewna nieufność. Ale jak się do nich odnosi serdecznie, to oni to odwzajemniają z nawiązką. I po kilku dniach pobytu już można się czuć tak, jakby się było przyjętym do ich rodziny.
A jak Włosi odbierają polskich turystów?
Włosi często patrzą na Polaków przez pryzmat naszych znanych rodaków. Takim wielkim Polakiem dla nich zawsze był papież. W czasach jego pontyfikatu na hasło, że jesteśmy z Polski, a Papa Giovanni, Papa Giovanni, no i o, oczywiście dużo lepsze podejście. W tej chwili Już takiego sentymentu związanego z osobą papieża tak nie widać. No i po, wśród Włochów też panuj, panują, panowały pewne stereotypy. Polaka, który ma jakąś, nie wiem, niechęć do pracy, który ma Bóg wie jakie wymagania za minimalne ceny, chciałby jak najwięcej. Taką, to widać czasami wśród polskich turystów taką postawę roszczeniową, wykupujemy sobie ofertę po najniższych cenach, ale chcielibyśmy mieć all inclusive w najwyższym gatunku. To niestety sami jesteśmy temu sobie winni. Robimy z siebie takich biedaków, którzy żądają jak najwięcej.
Polacy są po prostu roszczeniowi, tak?
Bardzo wielu tak, zdecydowanie tak. Ciekawe jest to, że im tańsza oferta, tym więcej wymagań.
A możesz, Leszku, powiedzieć jeszcze, jakie kraje od, odwiedziłeś?
Często też jeżdżę na, do naszych południowych sąsiadów. O, na przykład w tle masz budapeszteński parlament, na Węgry, do Budapesztu i okolicznych, nie tylko okolicznych miast często jeżdżę. Praga, Brno, Wiedeń. Często jeżdżę też do krajów byłej Jugosławii, Grecja. A, a jutro wy, wyruszam na północ. Ryga, Tallinn, Sztokholm.
A możesz powiedzieć, co w Budapeszcie najbardziej zachwyca zwiedzających?
Budapeszt, no, parlament jest naprawdę piękny i ten wieczorny rejs po zmroku przy oświetlonym Budapeszcie. Chyba nigdzie w Europie piękniejszych widoków podczas rejsu wieczornego się nie zobaczy, bo odbywałem już podobne rejsy w innych miastach. Budapeszt zachwyca pewną koncepcją urbanistyczną. Kiedy powstawało to miasto z połączenia Budy, Obudy i Pesztu pod koniec dziewiętnastego wieku, architekci, urbaniści tego miasta zrobili nową, nowoczesną stolicę z wielkim rozmachem. Wszystko jest w bardzo podobnym stylu, a że akurat wtedy w Europie panowało naśladownictwo stylu architektonicznych z poprzednich okresów. Więc ten ne-, styl neogotycki, tak jak parlament neorenesansowy, neoromański. Dlatego też Budapeszt jest wdzięcznym miejscem dla filmowców. Budapeszt, ulice Budapesztu mogą naśladować na filmie wszelkie europejskie miasta praktycznie i, i tak często bywało. Budapeszt udawał Londyn, Paryż, Rzym, Moskwę i wiele innych miast na potrzeby filmu.
A możesz powiedzieć, gdzie byłeś jeszcze poza Europą? W jakich krajach?
Chciałbym być, chciałbym powiedzieć, że byłem, nie byłem, niestety. Nie udało mi się wyjechać poza Europę.
A po jakich miastach w Polsce oprowadzałeś wycieczki?
No, Kraków to moja specjalność, ale bywałem też no, z konieczności w innych miastach, w Warszawie, w Gdańsku, Wrocławiu, Lublinie, Zamościu. Piękny jest Zamość, perła polskiego renesansu, Sandomierz, tak śladami ojca Mateusza i to zdziwienie w oczach turystów. Dlaczego tam nie ma tej plebanii te, i tego kościoła z serialu Ojciec Mateusz? No. Że Mateusz w tym najbardziej niebezpiecznym mieście w Polsce, gdzie zbrodnia jest co tydzień, jest też najszybszym kolarzem na świecie, bo potrafi w ciągu paru sekund przemieścić się z plebanii, która jest w okolicach Warszawy, na rynek Starego Miasta w Sandomierzu, a następnie znów wrócić w okolice Warszawy do kościoła.
A możesz coś opowiedzieć o atrakcjach w Krakowie?
Oj, to chyba nie jest na, <laughs> na tak krótką rozmowę. Można by...
Chociaż o jednej,
No to mnie zastrzeliłaś, że akurat jedną atrakcję. No, co można by było?
bo nie da się tu o wszystkich opowiedzieć, no to chociaż o jednej.
Nie da, nie da się. I, i tu mam, tu mam taki swój lokalny, patriotyczny dylemat, chociaż w tej chwili mieszkam dwieście pięćdziesiąt kilometrów od Krakowa, bo się wyprowadziłem, ale no Kraków trzeba, trzeba polubić. Wiem, że ten natłok turystów nie służy za bardzo temu. Mi zawsze zazdrościli tego, gdy mieszkałem w Krakowie, to na krakowskim Kazimierzu, ale ty masz dobrze. Dobrze jest tam pobyć parę godzin, rozerwać się, przyjść do jakiegoś pubu. Mieszkanie w Krakowie, w tym centrum ścisłym jest uciążliwe ze, ze względu na ten gwar i hałas trwający na okrągło całą dobę. Stary, stare miasto krakowskie praktycznie nie śpi. No i a propos tego spania, to na pewno wiesz o pewnych takich animozjach między mieszkańcami Krakowa a mieszkańcami Warszawy. Nam kiedyś dawno temu podpadł pewien, pewien warszawiak, chociaż z urodzenia Hrubieszowianin. Urodził się w Hrubieszowie. Aleksander Głowacki, pseudonim Bolesław Prus, przyjechał do Krakowa jeszcze jako warszawski dziennikarz. Zatrzymał się w hotelu Pod Różą, ekskluzywny hotel przy ulicy Floriańskiej, a następnie skarżył się przyjacielowi. Nie podobało mu się w Krakowie. Nie wyspał się, bo jakiś idiota co godzinę grał na trąbie. Hejnał Mariacki jest znany wszystkim, a, ale nie wszyscy kiedyś wiedzieli, że jest grywany co godzinę, regularnie, bez względu na, na dzień. W dawnych czasach, w czasach komuny krakowskich, hejnał kojarzył się z sygnałem czasu w południe, który nadawało Polskie Radio. I niektórzy myśleli, że tylko wtedy jest pewien sprytny Krakus. Zaczepiał wtedy wycieczki i oferował im, że specjalnie dla nich będzie zagrany hejnał z wieży mariackiej, tylko niech mu dadzą tam na piwo, on im załatwi. I na przykład, że hejnał zagrają o godzinie piętnastej. Nie wiedzieli przybysze z innych stron Polski, że hejnał jest grany co godzinę. I w ten hejnał warto się wsłuchać o każdej porze dnia.
A przeszedłeś też śladami Jana Pawła drugiego, na przykład byłeś w domu u jego przyjaciela Jana Tyranowskiego?
W domu nie byłem, byłem koło domu. Natomiast w samym domu, w samym domu nie. Byłem w kościele, gdzie odprawiał swoją pierwszą mszę po wyświęceniu, czyli w kościele na Dębnikach, ale no, nie wszystkie ścieżki Jana Pawła drugiego jeszcze zdążyłem zwiedzić. To jest coś takiego, że chyba zabraknie życia, żeby wszystkie ciekawe rzeczy, jakie są na świecie, nie tylko w Krakowie, zobaczyć, ale, ale to jest jakiś cel. Zawsze jest cel. Jest jeszcze tyle rzeczy, które zobaczyć. Warto żyć.
A jak się przygotowujesz do oprowadzania grupy?
No tak, to, to nigdy nie jest z marszu. Oczywiście przygotowuję sobie swoje plany trasy, swoje mapy, bo niestety, no, jak widać, okulary. Dla mnie literki na tych fabrycznie produkowanych planach miast są już za małe, więc przygotowuję swoje, kolorowe, z wyraźnymi napisami, tak żebym, żebym widział. I nawet jeśli to są miejsca, gdzie już byłem setki razy, jak na przykład w Rzymie, bo już po, po Rzymie chodziłem, nie wiem, ile tych wycieczek było, może z trzysta. Wstyd się przyznać, więcej razy chodziłem z wycieczkami po Rzymie niż po moim rodzinnym Krakowie.
No tak czasami bywa.
To nawet, nawet, nawet tam biorę, bo zdarzają się sytuacje, których się nie przewidzi.
Mhm.
I może się okazać, że, że trzeba będzie nagle wprowadzić jakąś poprawkę. Więc wolę być na nieprzewidziane sytuacje przygotowany. A niektóre miasta, no właśnie takie jak Rzym, to jest stolica. Zdarzyły mi się sytuacje, że pół Rzymu było zablokowane, bo przyjechał George W. Bush z wizytą, albo był strajk komunikacji miejskiej, albo były demonstracje przeciwko Berlusconiemu. Trzeba było zmienić trasę i nie iść utartymi ścieżkami, skorzystać z innego środka komunikacji miejskiej. I to tak, żeby turyści nie byli stratni. Jakoś mi się to na razie udaje.
A co najbardziej lubisz w zawodzie przewodnika turystycznego?
Wydawałoby się, że czasami jest to monotonne, tak jak powiedziałem, trzysta razy być w Rzymie i w zasadzie podobny program. Ja lubię czas wolny. Czas wolny nie tylko dla siebie, ale i dla turystów. Już mówiłem o tym, że nie lubię przeładowanych programów turystycznych. Chciałbym, żeby ten turysta podczas wycieczki miał okazję sobie w tym miejscu usiąść, posmakować lokalnej kuchni, przyjrzeć się, jak żyją mieszkańcy, poczuć atmosferę tego miejsca, a nie biegać z wywieszonym językiem. I sam też wykorzystuję zawsze czas wolny nie po to, żeby sobie usiąść na kawie, chociaż uwielbiam kawę, tylko chodzę po takich miejscach, gdzie jeszcze nie byłem. No ale dzięki temu poznaję takie miejsca lepiej i jestem w stanie właśnie w takich nieprzewidzianych sytuacjach wybrać jakąś inną drogę Tak, żeby było jak najlepiej. Ja przepraszam też za ten mój kapelusz. Kapelusz to jest taki mój znak rozpoznawczy jako pilota, przewodnika. Grupa musi mnie rozpoznawać. Kapelusze się zmieniają. No ja niestety już z czasem <laughs> też, ale
Każdy z czasem się zmienia.
no i to dobrze. Nie daj Boże, żebym był wiecznie takim głupkiem, jakim byłem czterdzieści <laughs> lat temu w czasach młodości.
A co byś chciał na koniec dodać?
Chciałbym zachęcić wszystkich, żeby nie siedzieli w domu, nie siedzieli przed ekranami. Ja wiem, że wszystko można zobaczyć teraz w internecie, nawet zrobić sobie wirtualny spacer, ale to nie to samo. To nie to samo, co dotknąć tych starych kamieni, to nie to samo, co wypić jakieś espresso na ulicy Rzymu albo spróbować tradycyjnie, zobaczyć, jak na ulicach Bari kobiety robią tradycyjne orecchiette, makarony.
Tak, to prawda.
Na ulicy, tak. Z kuchnią wychodzą na zewnątrz. To jest urocze.
Leszku, dziękuję Ci, że chciałeś wystąpić na moim kanale i pozdrawiam.
Dziękuję również.